Cześć wszystkim, witajcie, z tej strony Krzychu i witam was bardzo serdecznie w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jak widzieliście, gram na mapie P G R Radoszki, o ile się nie mylę. Kurczę, w sumie to chyba tak. P G R Radoszki. I właśnie skończyliśmy ostatnie czasy kosić kukurydzę. To widzieliście orkę wczoraj. Tu kosiliśmy pszenicę. Zacząłem bronować. Wszystko teraz szykujemy pod rzepak. Także witam bardzo serdecznie. <laughs> W ogóle to miałem... Yy, coś miałem zrobić. Nie, nie miałem w sumie. To jadę bronować. Stój, Stefan. Moja kolej. Ogólnie dużo nie nagrywałem. Nie było za bardzo czasu, bo jak wiecie, jest okres żniwny i dużo czasu spędzaliśmy przy kombajnie i w polu. Także nie miałem za bardzo jak nagrywać i kiedy. Nie było czasu w ogóle. A teraz właśnie się pogoda popsuła, popadało i no praktycznie końcówka żniw została przerwana, także mogę troszkę nagrać. Jakieś trzy, trzy może nie, ale dwa dni spokoju będzie. No. W sumie dużo mi nie zostało do koszenia. No ale prawda, łubin też zboże i trzeba skosić. Teraz pojedziemy tędy. Jak widzicie, bronuję sobie Zetorkiem. Na poprzednim odcinku, y, tym Zetorkiem ciągałem P H X-a, pięcioskibowego chyba, pług i nie dawał rady. Ja mam pojęcie czemu, bo szóstka, o kurczę, ale zlagowało. U, szóstka moja, co ten, znaczy ten Zetor w prawdziwym życiu to wujek ma takiego i nie takie P H X-y ciągał, także <laughs> trochę byłem zdziwiony, a taka szóstka w tej grze mogła ciągać takiego P H X-a z łatwością. No cóż, no i tak bywa, nie? <laughs> Może dlatego sprzedać zboże, bo trochę nakosiłem i kupimy sobie jakiś nowy ciągnik. W ogóle sprzedam jakiś, kurczę, bo mam słabe te ciągniki. Muszę sprzedać. Gacka chyba nie sprzedam. Zaraz wrzucę w ogóle fajny filmik z Gackiem. W sumie to już będzie wrzucony. Ja ten filmik wrzucę później.
Zobaczycie, jak ten yy, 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 gackiem ściągam z pola czterdzieści jeden ton kukurydzy. Nie ma lekko, ale śmiesznie przynajmniej. No i ogólnie będziemy siać na tych polach rzepak. I jak widzieliście, zakupiłem sobie specjalnie do kukurydzy yy, ten. Kupiłem Forschmidta. I teraz będę kosił na dwa kombajny. Header już też do niego dokupiłem. Będziemy walczyć na dwa kombajny na każdym polu. Chyba że się dorobiłem, ale raczej nie. Jak się dorobię następnych żniw w rzepaku, to kupimy coś większego, może jeden jakiś kombajn, ale większy po prostu. Zobaczymy. Po dwa. Zobaczymy, ile kasy będziemy mieli z wszystkiego. O, tu zostawiłem tyle, kurczę, już mi się nie chciało kosić. Już tak powy-, ziarka powypadały, to mówię, trudno. I zostawiłem taki ten. Już nie miałem gdzie zboża pakować, nie było miejsca. No. I ogólnie ciekawe, może, bo miałem dwa pola zasiane i dwa skoszone. Teraz może posieję z trzy jakieś pola. Może cztery. Później na koniec wam pokażę moją farmę, bo w ogóle jeszcze nie opowiadałem o niej. Tylko tak widzieliście na filmikach, a tak to ogólnie nie widzieliście. Znaczy, no nie mówiłem wam o tym. Ale to zaraz. Najpierw troszkę pobronujemy sobie. Zetor, Zetor dziewięć pięć czterdzieści. Muszę mody popatrzeć, może coś jest fajnego, nowego. Długie te pola strasznie, te takie maszyny. No, ale fajnie się robi. Nie, nie mogę narzekać. O, lustereczka są pięknie. O, pyk. Ogólnie to w zachodniopomorskim, tu gdzie mieszkam, spadło tyle wody, tyle deszczu, że z tych zbóż, co były ładne, niestety, ale Nie, nie, nie było ładne po skoszeniu. Bo było, kłos był albo pusty, albo po prostu już tak suchy, że nie było co zbierać. Ziarka były tak małe, takie wysuszone, kruche. No szkoda gadać trochę. No ale to już nie od nas zależy, tak. No, może w następnym roku. Nie no, słyszałem podobno, że mają taki klimat jak teraz jest, ma być przez parę lat. Kurwa, no, trochę niefajnie. No ale cóż. Skoro tak ma być, nic z tym nie zrobimy. Dobra, on niech jedzie, a my sobie pójdziemy. Pokażę wam moją farmę, moje maszynki. Od czego tu zacząć? Hmm. Może od tego, że tu jeszcze oram. O, moja szósteczka Ursus sto dwanaście dwadzieścia cztery, o tak prędzej. P H X firmy Grozet. Płużek piękny, mój chrzestny ma taki. Fajna sprawa, pięcioskibowy. Tu gdzieś był, o jest, mój Ursus dziewięćset dwanaście z pługiem Kvernelandem czteroskibowym. Fajna maszynka, spisuje się. Teraz lecimy tak. Yy... Tu coś mam, tu też coś mam. Oho, pług się przewrócił. Nie, myślałem, muszę kołka podstawić. Tu kolejny pług P H X. Przyczepka D czterdzieści siedem albo osiem, nie jestem pewny. Tu przyczepka H F K, ładna, dwunastotonowa. Tu znowu, tu nasiona na przyczepie, przyczepy Krone. Tu przyczepa Fortunę, Fortuna, sorry, przepraszam, osiemnaście ton. Przyda nam się do wywozu zboża niedługo. Tu jest oczywiście header do yy, kukurydzy, siewniczek Poznaniaka. Tu stoją brony, teraz akurat są w polu. Tu załatwiłem yy, do bizona header do kukurydzy. Oczywiście sześćdziesiąteczka. O, Forschmidt, mój piękny, ładny, cztery i pół tony ładowności. Bizon trzy i pół tony ładowności. Mój y, rozsiewacz Amazonę. Oczywiście gacuszek C trzysta, Ursus trzysta trzydzieści, kosiareczka Piękna praca do snopeczków. To oczywiście yy, przyczepa samozbierająca, rozrzutnik, przetrząsareczka, yy, tu zgrabiareczka i ogólnie to chyba, a nie, bym zapomniał, mój Zetor pięćdziesiąt trzy dwadzieścia. Muszę go sprzedać. Header do bizona, a siewnik oczywiście do nawozu, nie opryskiwacza jeszcze. I piękna czterdziestka zielona, niezawodna, nie do zajeżdżenia. Także idziemy dalej bronować. Albo mogłem... A dobra, jadę dalej bronować. Później się będzie myśleć, gdzie on jest. Mój robotnik, o, zginął. Stój, ja jadę. No i ogólnie taką mam farmę. Nie wiem. Kurczę. Nagrywam na tych mapach, ale wolałbym coś, coś innego w sumie. Jakąś jeszcze inną mapę. Kurczę, nie wiem, czy nie wrócić do Bolusiowa V siedem. Tak się zastanawiam, czy nie nagrać jeszcze parę odcinków. Jakieś mody bym dał, wgrał sobie. Może też by było jeszcze, jeszcze jakoś tak fajnie. Muszę, muszę zobaczyć. Bo Boluś coś zrobił z tą mapą, to jest mistrzostwo świata. Dlatego nie wiem, czy do niej jeszcze nie wrócić. Mam ją ściągniętą cały czas, że szkoda by było jeszcze na niej nie pograć. I chyba tak zrobię. Zobaczymy. Może jeszcze dzisiaj. Akurat pogoda taka pochmurna. Wczoraj padało, to znaczy padało, no przylało z rana, także kurczę, z ulicy, ulica nie nadążała. Także nie, że długo, tylko że pięć minut chociaż. Ale tak przylało, że nie ma co te, nie ma co kosić, bo mokre. W sumie tak już zbóż nie pozostawało, tylko łubin praktycznie, chyba każdemu. Mi zostało jeszcze dwadzieścia sześć hektarów łubinu. Także jeden mam dwadzieścia hektarów późno siane, ale trzeba pryskać dopiero Roundupem, ale właściwie jakimś szybszym taki popryskać. A te sześć hektarów, co mamy już dawno popryskane, musimy już kosić, kurczę, już ostatnio mieliśmy kosić, no ale pogoda nam nie pozwala w ogóle.
Coś z tym trzeba zrobić. I kto wie, czy zaraz do kombajnu czasami nie pojedziemy, trzeba coś tam zrobić. O, ale to jeszcze nie wiem. Się okaże. Dobrze, taki filmik i-, i-, informacyjny, taki yy, bronowanie z Zetorem. No, pokazałem gospodarkę, to co chciałem zrobić właśnie. Chciałem pokazać, jak bronuję, jak tam orka przebiega, już nie przebiega, muszę ich ustawić. I ogólnie zapraszam na mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, a może będzie coś ciekawszego. Nie no, chcecie oglądać, to oglądajcie, nie to nie. Fajnie, że w ogóle ktoś się interesuje takimi grami. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.